Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór. Zależy, kiedy słuchacie tego słowa. Czy to będzie przy porannej kawie, czy może przy wieczornej herbacie. A najważniejsze, żeby spotkać się w te adwentowe, grudniowe dni ze Słowem Pana Boga i z Maryją, bo też ona niech będzie naszą przewodniczką w tym adwencie. Dlatego słowo na dzisiaj to oczekiwanie, nierozerwalnie z adwentem związane. My trochę chyba dzisiaj tak nie lubimy czekać. Chcemy mieć wszystko tak na już od razu. Wystarczy pójść do sklepu i ten produkt, którego pragnę, od razu jest do mojej dyspozycji, a jeżeli nie, to mogę poczekać dzień, dwa i go otrzymam. Ale oczekiwanie ma swoją wartość. Dlatego okres na przykład narzeczeństwa to nie jest tylko taki okres przejściowy. To też jest po coś. Między dwojgiem narzeczonych ten okres narzeczeństwa jest po to, żeby ta ich miłość rzeczywiście nabierała kolorów, barw, żeby dojrzewała, żeby mogli się siebie nawzajem uczyć i przygotować się na ten początek nowej drogi już w sakramentalnym małżeństwie. Matka, która oczekuje swojego dziecka, ono już jest z nią, więc oczekiwanie na te narodziny już jest samo w sobie jest radością. Kiedy wędrujesz w górach, to sama droga jest już skarbem, to co po tej drodze odkrywasz. Ja pamiętam, kiedy byłem sam na Camino, wędrując przez Portugalię, Hiszpanię do Santiago de Compostela, to sama ta wędrówka była dla mnie radością. To, co mogłem po drodze spotkać, tych ludzi, których spotkałem. I tak jak mówią na Camino ludzie, to nie droga jest trudnością, to trudności są drogą. Zachwyćmy się tym oczekiwaniem, nawet tym kominkiem, który może pali się w te grudniowe noce, żeby było cieplej, ten płomień. Tym słońcem, które jak wstajesz rano, to może przybiera taki piękny różowy kolor. Oczekiwanie na coś, jeżeli czekasz na przyjazd przyjaciela, kogoś bliskiego, jeżeli oczekujesz też na przyjście Boga, bo po to jest ten adwent. Nie przegap też tego, co wypełnia twoje oczekiwanie. Zachwyć się tym. Słowo z Ewangelii na dzisiaj. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Zachwyć się tym spojrzeniem, które masz, że Pan Bóg pozwala ci widzieć te rzeczy, które może uważałeś za zwyczajne. Spróbuj dzisiaj dostrzec w nich nadzwyczajność. W słońcu, w ludziach, których spotykasz, w ich uśmiechu, w tym mieście, które może wydawało ci się zwyczajne, a może zobaczysz dzisiaj w nich coś, co cię zachwyci. Zachwyć się oczekiwaniem.